Dzisiejszy spacer szlakiem miejskich roślin ruderalnych rozpoczniemy od stulisza lekarskiego. Tutaj rośnie taki mały egzemplarz. O proszę, kwitnie wciąż, bo też kwitnie od maja do października, ale większość roślin już przekwitła, chociaż pojedynczo będą kwitnąć jeszcze przez wiele miesięcy. Teraz jest lipiec. Stulisz lekarski dawniej był używany w zielarstwie, jednak posiada również właściwości szkodliwe, ponieważ zawiera kwas siarkocyjanianowy. Łuszczyny ma charakterystycznie przyległe. Roślina ma taki wygląd troszkę kandelabrowaty. Dolne liście bardziej pierzaste. Drobne żółte kwiatki z czteroma płatkami. Był używany jako środek wzmacniający serce, żołądek, a także do okładów. Stulisz lekarski. Starsze egzemplarze stulisza lekarskiego dają się łatwo poznać po takim kandelabrowatym kształcie i charakterystycznych zaostrzonych łuszczynkach. Co jeszcze ważne, łuszczynki robią się po przekwitnieniu takie troszkę fioletowo-brązowe. O, tutaj widzimy już zupełnie wyschnięty okaz. To też stulisz lekarski. A tutaj, również w centrum miasta, możemy zobaczyć spokrewnioną ze stuliszem lekarskim roślinę, która nazywa się stulicha psia.
Również kwitnie na żółto, jednak różni się nieco od stulisza lekarskiego. Przede wszystkim ma bardziej pierzaste liście. O, te liście dolne to troszkę nawet przypominają liście rumianu może. I co ważne, łuszczyny nie są przylegające, są dłuższe, są nie takie zaostrzone jak u stulisza. Stulicha psia produkuje bardzo dużo nasion, bardzo drobniutkich nasion. Tych nasion jedna roślina może wyprodukować kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, a nawet zdarzały się rośliny, które wyprodukowały ponad milion nasion w ciągu jednego roku. Stulicha psia, podobnie jak stulisz lekarski, była używana w zielarstwie. Ma nawet przydomek gatunkowy Sofia. Nazywa się po łacinie Descurainia sophia. Stulicha psia. Po polsku ten przydomek jest troszkę może niepochlebny, jakby takie psie zielsko. Natomiast dzisiaj się jej raczej nie stosuje, ponieważ podobnie jak stulisz lekarski posiada właściwości trujące, zawiera kwas siarkocyjanianowy. Stulicha psia. O, tutaj rosną nawet koło siebie na jednym miejscu stulicha psia i zaraz koło niej wyrasta stulisz lekarski. To jest stulisz lekarski i widać tutaj u niego takie charakterystyczne łuszczyny przyległe do łodygi, a u stulichy widać łuszczyny, które są mocno odgięte od łodygi. I oczywiście bardziej pierzastosieczne liście. Ten przydomek Sofia, wzięty z greki, Sofia to mądrość, świadczy o tym, że stulicha psia była uważana za cenną roślinę zielarską. Dzisiaj właściwie o niej zapomniano, ale posiada pewne właściwości gojące rany. Na wsiach była zwana podobno leczy wrzodem.
Tutaj widać kwiaty. Obie rośliny oczywiście są ze sobą spokrewnione, należą do rodziny kapustowatych. Co jeszcze warto dodać? Dawniej, w dawnych systematykach stulicha psia była nazywana stuliszem właściwym. Zaliczano ją do rodzaju Sisymbrium, czyli stulisz. Dzisiaj wyróżnia się osobny rodzaj Descurainia, stulicha. I tutaj możemy jeszcze popatrzeć dla porównania. Po lewej stronie stulisz lekarski i po prawej stulicha psia. Stulicha psia. Obie rośliny jako rośliny lecznicze już raczej zapomniane. Mają szkodliwy wpływ też na zwierzęta domowe. Mogą u nich wywołać zatrucia u krów, u koni. Jednak trzeba pamiętać, że stulisz był używany jako roślina lecznicza, wzmacniająca. Stulicha była używana też do okładów i pewne właściwości lecznicze posiadają. Stulisz lekarski tutaj.